Najnowsza edycja Twoja twarz brzmi znajomo przyciąga ogromną widownię i duża w tym zasługa wyjątkowych uczestników, których wybrano spośród najlepszych wszystkich poprzednich odsłon. Właśnie poznaliśmy zwycięzcę trzeciego odcinka muzycznego show. Występ wzruszył jury i widzów przed telewizorami. Kto zakasował konkurencję? 8 marca program Twoja twarz brzmi znajomo oficjalnie powrócił na antenę Polsatu. W jubileuszowej edycji bierze udział 8 ikon polskiego show biznesu, które w przeszłości zwyciężyły już w formacie. Na ekranach możemy podziwiać występy gwiazd takich jak Katarzyna Skrzynecka, 1 edycja, Maria Tyszkiewicz, 6 edycja, Mateusz Ziółko, 10 edycja, Barbara Kurdej, Szatan, 2 miejsce w 15 edycji, Stefano Teraz Zimno, 3 edycja, Aleksandra Szwed, 5 edycja, Kacper Kuszewski, 8 edycja i Filip Lato, 9 edycja. Post udostępniony przez Twoja twarz brzmi znajomo, Twoja twarz brzmi znajomo, ich występy ocenia jury, w którego skład wchodzą Małgorzata Walewska, Robert Janowski i Piotr Gąsowski, który zajął miejsce Pawła Domagały. Miejsce Gąsa z kolei w programie zajął Maciej Rok, który wraz z Maciejem Dowborem prowadzi kolejne odcinki. Post udostępniony przez Twoja twarz brzmi znajomo, Twoja twarz brzmi znajomo. Pierwszy odcinek programu wygrała Katarzyna Skrzynecka, która swój czek oddała Fundacji Kocham wspierającej rozwój dzieci z niepełnosprawnością sprzężoną. Druga emisja show rozpoczęła się od Marii Tyszkiewicz występującej z piosenką Houdini Dua Lipy. Marynia, ale odwaliłaś robotę. Jestem pod wrażeniem, że mimo że cały czas nie odpuszczałaś kroku tancerzom, to śpiewałaś czysto. Wszystko było pięknie oparte. Naprawdę przez chwilę miałam wątpliwości, czy ty aby na pewno sama śpiewasz. No po prostu super. Powiedziała Małgorzata Walewska. Post udostępniony przez Twoja twarz brzmi znajomo, Twoja twarz brzmi znajomo. Kolejny zaśpiewał Stefano Teraz Zimno. Jego utworem było Words of Defer Davida. Z kolei Filip Latos został zmuszony, by wcielić się w kobietę z piosenką Sen o przyszłości Sylwii Grzeszczak. Filip, jestem pod wielkim wrażeniem twojego niebywałego skupienia i konsekwencji jak najbardziej poważnym trzymaniu roli podczas kiedy była to wyjątkowo rozrywkowa sytuacja. Bez zarzutu wokalnie, choć z Sylwią Grzeszczak to w ogóle nie miało nic wspólnego, podkreśliła Walewska. Post udostępniony przez Filip Lato. Filip Lato, widownię po raz kolejny wzruszyła Katarzyna Skrzynecka z utworem Na pierwszy znak, choć tym razem nie wygrała odcinka. Widzieliśmy także I'm Not the Only One Sama Smitha w wykonaniu Mateusza Ziółko.
Kacper Kuszewski na ten jeden wieczór został Marylą Rodowicz i zaśpiewał Szparka Sekretarka. Barbara Kurdej, Szatan poprosiła o pomoc przyjaciela Nicka Sinclaira, z którym zaprezentowała Hips Don't Lie, duet Shakiry i Wyclefa Jana. Post udostępniony przez Twoja twarz brzmi znajomo, Twoja twarz brzmi znajomo. Odcinek bezapelacyjnie wygrała jednak Aleksandra Szwed. Wystąpiła w roli Cesarii Ewory, a zwycięstwo odniosła z piosenką Besame Mucho. Wyszłaś jak Evora, z charyzmą jak Evora, z ruchem jak Evora. Byłaś kochaną starszą panią, niedoskonale śpiewającą, specjalnie niedoskonale śpiewającą, która śpiewa pięknie, ale nie przez wielkie S. To jest skupione, to jest mądre, to jest inteligentne, to jest wzruszające. I za to ci serdecznie dziękuję, mówił Piotr Gąsowski. Post udostępniony przez Twoja twarz brzmi znajomo, Twoja twarz brzmi znajomo. Aktorka przekazała wygrany czek na 10 tysięcy złotych Fundacji Dom w Łodzi. Fundacja zajmuje się chorymi i porzuconymi dziećmi, którzy potrzebują schronienia. Szwed działa na dobro organizacji już ósmy rok. To właśnie w 2016 roku wygrała piątą edycję Twoja twarz brzmi znajomo i przekazała fundacji 100 tysięcy złotych. Trzeci odcinek rozpoczęła grupa Collective, która zatańczyła do Murder on the Dance Floor. Maria Tyszkiewicz wcieliła się w Lady Gagę i śpiewając Telefon zachwyciła wszystkich jurorów. Mateusz Ziółko z kolei rozbawił sędziów swoją interpretacją Beaty Kozidrak w piosence Upiłam się tobą. Brzmiałeś jak kobieta, wyglądałeś jak transwestyta. Ruszałeś się trochę lepiej jak lato, ale jednak to była zima, ale gratuluję ci bardzo, bo naprawdę rozrywkowiłeś nasz program, mówiła Małgorzata Walewska. Aleksandra Szwed stała się Lennym Kravitzem i ponownie odtworzyła Fly Away. W 2016 roku był to jeden z najsłabiej ocenionych wtedy występów artystki. Ale teraz jurorzy bardzo ją chwalili. Katarzyna Skrzynecka zaprosiła Marka Kaliszuka, zwycięzcę 2 edycji, z którym wspólnie zaśpiewała Prócz ciebie nic z repertuaru Kajach i Krzysztofa Kiljańskiego. Filip Lato z kolei stał się Her i otworzył kultowe Believe, któremu zawdzięczamy popularność autotunea. Barbara Kurdej, Szatan wpisała się w trend utworów, które wpadają w ucho i nie chcą wyjść, śpiewając solo Blanki, która ostatnio reprezentowała Polskę z tą piosenką na konkursie piosenki Eurowizja. Ja mam tego dosyć, czuję się tu źle, dajcie mi wszyscy święty spokój. Wy nie możecie tak robić, wy mnie zakompleksiacie. Ja nie miałem kompleksów dopóty, dopóki nie zostałem jurorem w tym programie. Jesteś wspaniała, sepleniąca, jak należy, ruszasz się wspaniale. Jestem twoim wielkim fanem. Mówił Piotr Gąsowski. Bezapelacyjnie najlepszy okazał się jednak Kacper Kuszewski, który wystąpił w roli Organka w utworze Wiosna. Niezapomniany Marek Mostowiak z M jak Miłość zakasował konkurencję i wygrał odcinek.
Kacper i proszę Państwa, zwracam się do wszystkich, istota tego programu polega właśnie na takich występach. Półprzymknięte oczy, twoje poruszanie się zanim jeszcze zacząłeś tu performować. To wszystko było wspaniałe. To wszystko zrobiłeś z trzewia, mówiąc staropolskim językiem. Zwątpi. Dlatego to wszystko było tak porażająco prawdziwe, powiedział Piotr Gąsowski. Aktor przekazał czek na 10 tysięcy złotych Fundacji Szczęśliwej Drogi. Organizacja pomaga już dorosłym wychowankom domów dziecka wejść w dorosłe życie. Dzięki zwycięstwu to właśnie Kuszewski prowadzi w tabeli wyników.